Cześć, witajcie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dzisiaj za mną trochę filmik w starym stylu, nie ma green screena, dlatego że przeorganizowałem pokój, małe przemeblowanie i nie mam jeszcze tutaj studia zrobionego, ale to nie jest ważne, ważna jest treść, a mam nadzieję, że ta będzie ciekawa, bo się nauczycie dzisiaj, jak tworzyć prezentacje multimedialne, jak dodawać slajdy, jak edytować slajdy i zmieniać motywy tych slajdów. Temat, ten film inspirowany jest podręcznikiem e, MIGRA dla klasy szóstej szkoły podstawowej, gdzie właśnie tworzymy prezentację i będziemy tworzyć, zilustrować tak naprawdę wiersz e, Jana Brzechwy Zoo. Więc umieścicie nazwy zwierząt, część e, zacytujemy sobie tego właśnie wiersza i umieścicie zdjęcia na slajdach zwierząt, o których mowa. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy tworzyć naszą prezentację, przypomnę Ci, jak powinna być skonstruowana dobra prezentacja. Tutaj te zasady też dołączyłem pod lekcją. Mam już uruchomiony ten plik. Zobacz. Zasady tworzenia dobrej prezentacji to przede wszystkim jednolita oprawa graficzna, czyli wszystkie slajdy powinny być mniej więcej takie same kolorystycznie, tą samą czcionką napisane albo dwoma czcionkami, te same tła, ewentualnie jakiś slajd tytułowy i tak dalej może być inny, ale generalnie stosujemy w całych naszych prezentacjach ten sam styl. Drugie to umiarkowana ilość informacji, czyli nie zarzucamy naszego odbiorcę mnóstwem tekstu na slajdzie. Ważnym jest, abyśmy my mówili, a nasz odbiorca ma słuchać i te najważniejsze rzeczy spojrzeć sobie, przeczytać, ale ma się dowiedzieć większości rzeczy od nas, a nie czytając nasz slajd. Trzy to poprawnie zredagowany tekst na slajdach. Chodzi o to, żeby nie było tam żadnych błędów ortograficznych ani stylistycznych, no bo od razu jest takie przypuszczenie, jeżeli ktoś widzi jakiś taki błąd ortograficzny rażący, że jeżeli że nie poświęciliśmy wystarczająco dużo czasu na to, żeby tą prezentację udoskonalić, sprawdzić i tak dalej, więc może przypuszczać, że oprócz tego, że są błędy ortograficzne, to może też są błędy tutaj w wiedzy tej, która jest na tej slajdzie, więc może niekoniecznie to, co mówimy, jest prawdą według odbiorcy. Czwarte to poprawnie dobrane parametry czcionek, czyli czcionka nie może być za duża, za mała, musi być czytelna, nie jakaś piękna, ozdobna, bo wtedy trudniej to odbierać. Czyli musi być tekst czytelny, to jest najważniejsze, czytelny i dobrze widoczny dla odbiorców. Piąte, łączące się z czwartym, no to kolor, e, kolor zastosowania w naszych czcionkach, kolor tła muszą być kontrastowe, żebyśmy nie używali białych liter na białym tle, jasnym bardzo, albo czarnych liter na bardzo ciemnym tle, bo to jest niewidoczne. Więc musimy zawsze pamiętać o tym, żeby, żeby skupiać się na tym, żeby nasz odbiorca mógł przeczytać wygodnie i łatwo te dane, które tam są.
Szóste to pamiętajcie, że możemy zastosować mnóstwo animacji, tam jest mnóstwo animacji wbudowanych w edytor, w, w programie do prezentacji. Tutaj może w tego, który my skorzystamy, czyli z prezentacji Google mniej, ale w PowerPoincie jest tam tego mnóstwo. Jest to ciekawe są animacje, ładne dla oka, ale pamiętajcie, że jak jest ich za dużo, to wtedy się tworzy taki chaos, czyli wszystko gdzieś jeździ, wyjeżdża, kręci się, obraca i rozbija jakby to, na czym ma się słuchacz skupić, czyli na treści, a ona jest najważniejsza, to co wy mówicie. I pamiętajcie, że jeżeli przygotowujecie jakąś prezentację, którą chcecie wrzucić do internetu, czyli ona będzie tak zapisana, że będzie, że ktoś ją włączy i slajdy będą automatycznie się przełączać po jakimś czasie, no to musicie pomyśleć, jak długo trzeba, ile czasu trzeba poświęcić na dany slajd, żeby on się wyświetlał, żeby czytelnik mógł zanalizować dane, które tam są. Jeżeli umieszczacie na przykład jakiś wykres, no to więcej czasu jest potrzebne, żeby, żeby sprawdzić, co tam jest, jak to działa, jak to, żeby zanalizować jakby ten, ten wykres, niż gdy na slajdzie jest tylko obrazek jakiś, tak? Więc, więc w zależności od tego, jaka jest treść na danym slajdzie, tego czasu może być więcej albo mniej, albo w zależności od tego, ile jest tekstu tam napisanego. No i liczba slajdów też e, musi być wyważona, czyli nie może być ani za dużo slajdów, ani za mało. Jeżeli jest za mało, no to ktoś od razu odbierze to, że były dwa slajdy i koniec, no to, no to zapewne ktoś nie poświęcił, zrobił to tak, żeby było, po prostu po łebkach, żeby było i koniec, e, jak najszybciej. E, a z drugiej strony, jeżeli ktoś zrobi sześćdziesiąt osiem slajdów w prezentacji, no to e, każdy ma taki od razu, że kurczę, zanudzi mnie tym, to nawet nie będę się skupiał na razie, co on tam mówi, bo jak będzie tu sześćdziesiąt osiem slajdów opowiadał, no to przecież będzie to trzy godziny tutaj usnę. Tak więc, więc trzeba wyważyć, jak wiele tych slajdów powinno być, w zależności od tematu, ale pamiętajcie, żeby nie było ich za dużo, bo wtedy to jest nudne. Tak jak mówiłem wcześniej, stworzymy prezentację na podstawie wiersza Jana Brzechwy Zoo, więc musimy znaleźć najpierw ten wiersz. Wygooglajmy go sobie, wchodzę tutaj w google kropka p l albo w wyszukiwarkę tutaj i wpisuję Jan Brzechwa Zoo. Ok, pierwszy, pierwszy link, strona tutaj akurat mi się wyświetliła, wierszyki dla dzieci kropka p l. Mam ten wiersz, więc ten wiersz skopiuję sobie, więc zaznaczam myszą, przeciągam w dół i Ctrl plus literka C albo prawy przycisk myszki kopiuj i teraz wkleję sobie tutaj do edytora tekstu ten wiersz, więc założę dokument tekstowy, dodaj lub utwórz, dokumenty, czekam aż się wygeneruje, dokument I go teraz wkleję. Ważne, że jak będę wklejał prawy przycisk, to wklejam tutaj bez formatowania, czyli nie chcę zachowywać rozmiarów czcionek i tak dalej ze strony internetowej. Czyli zobacz, wklejam tutaj i wziąłem wklej na razie tą opcję, nie tą, którą chciałem, tylko na drugą, żeby pokazać, o co chodzi. Czyli mam skopiowane tak, jak tutaj było na stronie, dokładnie niebieskie czcionki, niebieski kolor czcionki, tutaj niebieski też ciemniejszy, style i tak dalej, pogrubienia i tak dalej. Wszystko mam dokładnie tak, jak było, jak było tam na stronie. Skopiowały mi się style, tak nie chcę tego zrobić. Ja chcę wkleić sobie tutaj, chcę wkleić sam tekst, więc wklejam go bez formatowania i teraz mam tylko sam tekst niesformatowany, czcionka standardowa, Arial jedenaście. Mam już zapisany plik tekstowy z wierszem, teraz dodam prezentację. Klikam dodaj, prezentację, poczekam na wygenerowanie się pliku z prezentacji i mogę zacząć tworzyć. I kilka słów o edytorze. Ten edytor prezentacji jest narzędziem działającym w przeglądarce internetowej, więc ma mniej opcji, dużo mniej opcji niż chociażby PowerPoint. Natomiast e, można zrobić w nim dobrą prezentację, przejrzystą prezentację, ładną prezentację szybko i wygodnie. Więc ja tutaj e, będę korzystał właśnie z tego edytora online, który bardzo ładnie się łączy ze wszystkimi tymi usługami naszymi, e, naszymi właśnie classroomowymi. Pierwsze, wybierzemy motyw naszych slajdów, czyli motyw wybieramy tutaj klikając motyw i wybieramy któryś z motywów, który tutaj jest dostępny. Wybierz dowolny motyw, który Ci się podoba. Ja wybiorę ten tutaj. I w, w Waszym podręczniku slajd tytułowy jest tworzony z takiego gradientowego jakby gradientu, czyli przejścia tonalnego. I ja tutaj też to zmodyfikuję, czyli zmodyfikuję ten slajd pierwszy tytułowy właśnie o takie tło, tło gradientowe. Jak to można zrobić? Mogę kliknąć slajd, edytuj motyw i tutaj ten motyw z tego głównego slajdu. Zobacz, że tych slajdów jest kilka wbudowanych motywów, każdy z nich mogę, mogę edytować i później używać, duplikując czy wstawiając kolejne slajdy, takie właśnie, to one będą właśnie ten styl miały zapisany wszędzie. Ja zmodyfikuję ten, czyli to tło, tutaj ten biały, białą beleczkę wyrzucę, czyli każdy element możesz kliknąć i klawiszem delete albo backspace'em usunąć. Usuwam i dodam teraz tło gradientowe, taki, taki prostokąt. Więc tutaj z narzędzi na górze z kształtów wybieram prostokąt, narysuję tutaj prostokącik Wybieram wiaderko, gradient i jakiś tutaj gradiencik. No niech będzie może ten. Tylko teraz zauważ, że ten mój prostokąt przykrył wszystkie teksty, które są, dlatego że każdy nowy element rysowany jest na wierzchu, więc musimy go przesunąć jakby pod spód i do tego, żeby go przesunąć niżej, po, po, poniżej tych elementów, które już tam są umieszczone, biorę kolejność, a ja chcę, żeby on był na samym dole, więc wybieram przesuń na spód i teraz mam tutaj ten e, tytuł e, wyżej, e, podtytuł też wyżej niż ten gradient. E, te kolory też mogę modyfikować, to jeżeli chciałbym to zmienić, to jest jakaś grupa zrobiona, klikam dwa razy, e, aż będę mógł edytować, zmienię tutaj kolor sobie na biały, a ten błękitny może zmienię na jakiś pomarańczowy, powiedzmy, biało-pomarańczowe kreseczki i jeżeli ten styl już mi się podoba, to odklikuję go i mam już tutaj ten mój, mój motyw. I wpiszę tutaj, tak jak w waszym podręczniku, wesołe zoo. Wesołe zoo. Podtytuł to na podstawie wiersza Jana Brzechwy pod tytułem Zoo. Zmienię tutaj też wygląd. Czyli zobacz, że każdy element, który kliknę, to on ma swoją pole tekstowe ramkę. Tę ramkę można modyfikować, zwiększając, zmniejszając ją w ten sposób, w ten sposób albo tak. Mogę też przesuwać to, czyli jak złapię gdziekolwiek za krawędź i kliknę, to mogę złapać myszką i przesunąć. Ewentualnie, jeżeli jest kliknięte, to kursorami na klawiaturze mogę też przesuwać te obiekty w dowolne miejsca. Jak Ci wygodniej, tak, tak twórz. Sugeruję, żeby jeżeli stworzymy jakiś, jakiś tutaj tekst, ja tutaj to wesołe zoo zrobię większe, czyli powiększę jako slajd tytułowy może do sześćdziesięciu, ustawiam tutaj wyrównanie do środeczka i zmienię kolor na przykład na pomarańczowy. I takie, może jeszcze większy troszeczkę, zobaczymy tak na OK, taki. To pamiętajcie, że te pola tekstowe najeżdżają jedno na drugie, więc mogę jedno nałożyć na drugie, tylko czasem później jest problem z tym, żeby któreś odpowiednio kliknąć, które chcę. Czasem się zaznaczy nie to, co trzeba, więc dobrze jest tych pól nie najeżdżać jedno na drugie, a jeżeli już najeżdżamy, to niech to jedno pole zmniejszmy sobie tak, żeby one nie najeżdżały na siebie, jeżeli to jest możliwe, to stwarza mniej problemów wtedy. Ok, na podstawie wiersza i tutaj też zmienię sobie ten kolor czcionki na białą. Może wyrównam to do prawej strony i zmniejszę troszeczkę. O, żeby tak wyglądało. Dobra, mam tutaj wesołe zoo i całość przesunę niżej. Zobaczcie, jak przesuwam, też dwa obiekty zaznaczone. Teraz pokazuje mi, gdzie jest środek, ta linia pomocnicza czerwona się pojawia, czyli gdzie jest środek tej kartki w pionie i tutaj mogę, a tutaj jak przesuwam, to jesteś w poziomie, czyli teraz jestem równiutko na środku kartki, e, tego slajdu, przepraszam, może nie kartki, jakby kartki w sensie tutaj tego ekranu. E, więc tu mam to umieszczone na środku, mam slajd tytułowy i teraz co mam zrobić dalej? Mam dodać kolejne slajdy, w których będzie Tutaj zerknijmy sobie na ten wiersz. Mam tutaj opisy zwierząt, tygrys i tutaj część wierszyka, więc będę wrzucał nazwę zwierzęcia, ten kawałek wiersza i zdjęcie tego właśnie zwierzęcia, czyli tutaj mam struty, tygrysa, strusia, papugi, lisa i tak dalej, z tych dowolnych zwierząt, które chcecie sobie wrzućcie. Więc ja tutaj teraz dodam kolejny slajd i możemy dodawać slajdy tym plusem, ewentualnie rozwinąć tutaj ten, ten, tą listę, czyli jest to nowy slajd z układem i mamy tu zdefiniowane układy. Czyli ja będę chciał mieć taki, że będę miał nazwę zwierzęcia, jakąś czcionką taką odmienną napisany i będę chciał mieć też ten kawałek wiersza i zdjęcie tego zwierzęcia. Więc mi tutaj z tych slajdów, które są, pasuje ten tutaj nazwany tekst w jednej kolumnie. Czyli jak to kliknę, to są takie szablony gotowe. Ten każdy szablon naprawdę może, tak naprawdę możecie sobie sami stworzyć i nie trzeba tutaj tego w ogóle wybierać. Natomiast one są zdefiniowane w jakiś sposób i, i po co dodawać te ramki samemu, gdy one już są tutaj dodane z jakimś stylem wbudowanym. Więc jeżeli chciałbym w ogóle jakąś ramkę dodać, zanim zacznę tworzyć, to tutaj są wszystkie elementy, których możemy użyć. Czyli jeżeli chciałbym mieć kolejne pole tekstowe, taką rameczkę, to wystarczy, że ją sobie narysuję i ona tak po prostu działa, tak jak, dokładnie tak jak ta. Mogę tutaj zacząć coś wpisywać, jak ten tygrys, tak? Tygrys. I mam tutaj to wpisane. Ale to jest zdefiniowane, nie ma zdefiniowanej wielkości czcionki i tak dalej. Tutaj w tych już gotowych slajdach, po to mamy ten motyw główny i po to, co mówiłem, że e, jakie są wytyczne do prezentacji, żeby było wszędzie tak samo, no to tutaj nie będę kombinował, tylko po prostu skorzystam sobie z zbudowanego slajdu, tego i, i styl na każdym slajdzie będzie dokładnie taki sam. Więc te pole tekstowe nie jest mi potrzebne, zaznaczam je, klikam na tę krawędź tutaj, żeby się pojawił ten krzyżak, delete, usuwam. No i tutaj napiszę tygrys. I teraz wkleję tę część wiersza dotyczącą tygrysa. kontrol C, kontrol V, albo prawy przycisk możecie wziąć bez formatowania, czyli zachowując styl prezentacji, kontrol V. No i mam tutaj tego tygrysa. Dodam kolejny slajd. Możecie zrobić dokładnie to samo, czyli tutaj wybrać i e, zrobić tekst w jednej kolumnie, ewentualnie zduplikować sobie slajd, e, czyli o, gdzie tutaj mamy powiel, powinno gdzieś być, powiel slajd i mamy drugi taki sam też z tygrysem i tygrys zmieniam nazwę wtedy na, na inną i, i ten wiersz kopiuj wklej, ale chyba w tym przypadku będzie lepiej stworzyć kolejny dokładnie taki sam, żeby był pusty i zrobię teraz strusia, struś, albo skopiuję sobie ten wierszyk, wpiszę tutaj struś i kopiuję bez formatowania, czyli kontrol Shift i V, bez formatowania. OK. Mam drugi, dodam jeszcze dwa zwierzątka następne.
Dobrze, dodałem więcej zwierzątek niż dwa, więc dodałem jeszcze żółwia, wilka, lisa i papugę. E, ok, i teraz co muszę zrobić? Muszę dodać jeszcze e, tutaj obrazek tego zwierzęcia. I teraz w waszym podręczniku jest tam troszkę to inaczej będzie zrobione niż tutaj. Też dodam obrazek, później tam wycinaliśmy tło. Tutaj nie ma takiej możliwości, ale zrobimy coś innego, co Wam za chwilę pokażę. Dodamy efekt na tym zdjęciu. Więc jak w ogóle załadować zdjęcie tutaj do, do prezentacji? Możemy dwojako to zrobić. Przy pierwsze, wygooglać sobie jakieś zdjęcia w internecie, pobrać na nasz dysk i wstawić tutaj poprzez obraz i prześlij z komputera, gdzie wyświetli się lista, tak jak przesyłacie pliki jakieś z komputera do Classroomu, no tutaj będzie dokładnie to samo, ale mogę skorzystać z wbudowanej wyszukiwarki Google'a do grafiki, więc klikam sobie menu wstaw, obraz, szukaj w internecie i tutaj pojawia mi się wbudowany obraz Google i szukam tygrys, tygrys. No i jakiegoś tygryska zaraz tutaj wstawimy. Gdzie mam jakiegoś tygrysa, który mi się podoba, może niech będzie ten. Klikam wstaw i zaraz obrazek mi się tutaj załaduje. Ok, mam obraz. Troszkę go zmniejszę. Dodam też strusia. Czyli klikam w obrazek i na dole wstaw. Wszystkie troszeczkę zmniejszę obrazki. Dodam kolejne również i później efekt, który chciałbym uzyskać, żeby to było ciekawsze. Dobrze, wstawiłem obrazki. Swoją drogą, co do tych obrazków, to jeżeli wstawiacie te obrazki i korzystacie z tej wyszukiwarki wbudowanej, to te obrazki powinny mieć tutaj nasza, nasz program wyszukuje, ta wyszukiwarka wyszukuje obrazki, których licencja pozwala na to, żeby je umieszczać właśnie w prezentacjach, nie martwić, nie martwiąc się o prawa autorskie, czyli to są zdjęcia, które możemy w prezentacjach wykorzystać. Bo musicie wiedzieć, że nie każde zdjęcie, które jest w internecie, możemy skopiować i wkleić sobie i wykorzystać do, do celów takiego, jakie chcemy, nie? Bo to są zdjęcia czyjeś, ktoś ma prawo autorskie. Tutaj Google nam wyszukuje zdjęcia tylko takie z serwisów takich jak na przykład Pixabay, gdzie możemy wyszukiwać zdjęcia za darmo i za darmo ich używać, nie łamiąc licencji.
No i teraz w Waszych podręcznikach, podręcznikach Migry jest opcja teraz, bo tam jest stworzone to w PowerPoincie, jest opcja, że usuwamy tło białe z, ze zdjęć. My tutaj nie mamy takich opcji, ale coś Wam pokażę innego, jak uatrakcyjnić tutaj wygląd tego zdjęcia. Więc jeżeli kliknę w dane zdjęcie, pojawiają mi się tutaj opcje formatowania i wybiorę sobie właśnie tą opcję i mam tutaj chociażby coś takiego jak odbicie. Ja wszędzie porobię sobie właśnie odbicie, czyli klikam odbicie i będę miał taki efekt jakby odbicia lustrzanego, że to zdjęcie jest odbite. Zobaczcie, jedno kliknięcie, klikam, tutaj opcję formatowania mam już włączone, odbicie i tak przy każdym slajdzie kliknę, może to wyżej dam, odbicie i mi tworzy się bardzo fajny efekt odbicia takiego lustrzanego, aby mój slajd był ciekawszy. Kolejne rzeczy, czyli tworzenie, tworzenie tutaj tych animacji między tymi obrazkami będą w kolejnej części tego filmu. Ostatnią rzecz, którą zrobimy, to dodanie slajdu końcowego, czyli dodam tutaj jeszcze jeden slajd i mogę wybrać jako slajd tytułowy, będzie miał dokładnie ten sam początek i koniec, będą w tym samym stylu zrobione. Piszę tutaj koniec, albo dziękuję za uwagę i tutaj się podpiszę. Zdefiniuję tak samo kolor tam na biały jak wcześniej, a tutaj tego tekstu na pomarańczowy, bo taki kolor wybrałem wcześniej, żeby tutaj było tak samo. Wybiorę też wyrównanie do środeczka i tutaj do prawej konsekwentnie, jak tam tak zrobiłem, to tutaj również zrobię tak samo. Zaznaczam całość, obniżam na środek ekranu i mam mniej więcej pierwszy slajd i ostatni taki sam. W kolejnej części zrobimy animację do tych slajdów, zarówno animację przejść między całymi slajdami, jak i animację poszczególnych elementów, żeby to się tutaj animowało przy, e, przy wyświetlaniu slajdu. To wszystko. Dzięki. Hej.